Witamy na szóstej ogólnopolskiej halowej Olimpiadzie Młodzieży w Sportach Wędkarskich. Odbywa się ona w Pińczowie na hali. Jest to impreza organizowana cyklicznie już po raz trzeci w Pińczowie, a szósty w naszym okręgu kieleckim, a jest częścią cyklu całego, na który się składają imprezy rozgrywane również latem. W programie mamy zawody rzutowe, które w tej chwili za nami się odbywają, jedna z trzech konkurencji. Mamy też konkurencję testu wiedzy ekologiczno-wędkarskiej. Młodzież się sprawdza z wiedzy na temat regulaminów wędkarskich, także ekologii. To jest za nami, wczoraj odbyliśmy tą konkurencję. Będzie jeszcze jedna konkurencja, konkurs umiejętności celnego, precyzyjnego nęcenia jako przygotowanie do łowienia. Natomiast w cyklu letnim rzucamy, łowimy również ryby i takie zawody spławikowe są częścią takiej właśnie imprezy. Ze mną jest tutaj sędzia główny zawodów Krzysztof Chwastek z Katowic, główny organizator, wiceprezes Okręgu Kieleckiego PZW do spraw młodzieży Marek Brzdąk. Mamy dyrektora hali miejscowej, który nas tu gości już trzeci raz. No i mamy zawodników dwóch, Mateusz Molisak z Buska i Adam Pater z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Po raz trzeci gościmy na pięknej ziemi pińczowskiej. Tu dzięki uprzejmości władz, starosty pińczowskiego, pana Zbigniewa Kierkowskiego oraz burmistrza miasta i gminy Pińczów Włodzimierza Baduroka. Młodzież czuje się tu świetnie. Mieszkamy w hotelu nad Starą Nidą, również warunki dla wszystkich są super.
Witam, miło mi jest gościć po raz trzeci uczestników Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Wędkarskich. Ja sądzę, że młodzież musi się u nas czuć bardzo dobrze, skoro po raz trzeci organizatorzy chcieli zorganizować tą imprezę u nas. Ja sądzę, że obiekt się wszystkim podoba i warunki są super do uprawiania tej dyscypliny. Dziękuję.
Halowa Olimpiada Młodzieży w Sportach Wędkarskich jest jedną z trzech olimpiad w cyklu rocznym. Rozgrywamy jedną właśnie zimą na hali, dwie olimpiady letnie już rozgrywamy w terenie. Najważniejsze, co trzeba powiedzieć, to to, że w tym roku jest rekordowa liczba uczestników. Jest aż 70 zawodników, którzy startują. Jest to 80% więcej praktycznie niż w latach ubiegłych. I startują zawodnicy z całej Polski. Zleceniodawcą dla organizatorów organizacji tych zawodów, tych olimpiad jest Rada do Spraw Młodzieży Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego i dzięki temu mamy trochę więcej pieniędzy, trochę więcej uczestników, bardziej rozpowszechniamy ten sport na całym kraju.